No dzień dobry bardzo. <laughs> Bogusia Boogie Adryan. Lecimy z kolejnym tematem z serii edukacyjnej Porozmawiajmy o tańcu. Pozdrawiam Was serdecznie z Chorwacji, z Orebicia. Orebicia? Dobrze wymawiam? Chyba tak. A jak nie, to najwyżej w topa, co tam? <laughs> Wiem, o co chodzi. I dzisiejszy kolejny temat to jest pytanie od Was, bardzo często spotykane. Pamiętać figurki czy nie? Robić je czy nie robić? Jak je robić? Po co? Tutaj już oczywiście poszłoby jeszcze więcej pytań, z tego jednego by się utworzyło, nie? Teraz tak, wielokrotnie w sumie dostaję te pytanie, tak samo jak mój partner taneczny Dominik Kostrzewski, z którym obecnie prowadzę zajęcia bachaty w Warszawie w Salsa Libre. Zapraszam. <laughs> No, czy robić te figurki? Jak je pamiętać w ogóle? Co mogę z tego zrobić? Czy warto? Na co zwrócić uwagę? I takie tam oczywiście lawina pytań zaraz by wskoczyła, nie? Na początku samej edukacji staramy się pokazać już od pierwszych momentów, że bachata to jest taniec socjalowy. Albo się spotkałeś, spotkałaś z tym terminem, jeśli już tańczysz i zapewne wiesz, o co mi chodzi, albo jeśli zaczynasz, bądź jeszcze nie tańczysz, a może to nagranie czy te moje posty będą Cię skłaniać do tego, żeby zacząć, no to wytłumaczę Ci, że taniec socjalowy to jest taki, który nie jest choreografią, czyli taki, który jesteś w stanie stworzyć tu i teraz, będąc na parkiecie z drugą osobą. I to jest ciekawe, to jest fajne, nie? Czyli uczysz się prowadzenia jako lider, partner najczęściej, podążania jako partnerka, <clears throat> followerka, przepraszam. No i tworzymy sobie wspólnie taniec, tak? Czyli reagowania i wyprowadzania ruchu, nie? Ciągłym ruchem, bądź też intencyjnym, poprzez impulsy, tutaj różnie jest to nazywane. No ale docelowo nie jest to choreografia. O to mi chodzi, nie? No i tak, zazwyczaj na samym początku, nie, nauki, no jednak jak przychodzisz na kurs tańca, no to nie masz pojęcia, jak wygląda dany taniec, więc musisz się nauczyć jakiejś bazy. Musisz zobaczyć, że jakieś niektóre elementy możesz zrobić, że będą na przykład takie będą wygodne, a inne totalnie nie, nie? No i oczywiście sam z siebie twoja kreatywność jakby jest, no nie powiem, że zerowa, ale jest bardzo niska. Czasami oczywiście będzie też zerowa, no bo nic wcześniej nie tańczyłeś, nie masz za bardzo obeznania, nie zawsze wiesz nawet, jak ten taniec wygląda, ale ktoś się na przykład przekonał. O tym też się dowiaduję, że niekiedy idziemy na kurs z polecenia i nawet na dobrą sprawę nie wiemy, jak wygląda taniec, którego będziemy chcieli się nauczyć. Więc to też jest dodatkowe, jakby powiedzmy, utrudnienie dla osoby początkującej, no żeby zrobić jakiś dany ruch, taniec, wyprowadzić, zatańczyć, zareagować i tak dalej, nie? No dobra, no to lećmy już dalej, bo myślę, że wiesz, o co mi chodzi. Czyli pokazujemy Wam bazę, figurki, pierwsze elementy, tak? Czy możesz, nie wiem, podnieść rękę do góry nad głowę partnerki, czy partnera i się obrócić, czy ją nawinąć.
Czy możesz zostawić rękę na dole, obrócić i masz hammerlocka na jedną, na prawą i na lewą stronę, nie? Czyli już automatycznie tych kombinacji masz kilka. To samo możesz zrobić partnerze u siebie, czyli też nawinąć, też obrócić się i też zrobić dla siebie hammerlocka. Oczywiście w tym samym momencie najprościej będzie dla drugiej osoby, która go nie robi, zrobić basic. Wtedy zawsze będziemy w tym samym czasie jakby, tak? No ale to widzisz, to już masz tylko ręce. Możesz to samo dokładnie zrobić idąc do przodu, idąc do tyłu, idąc po skosie. Skosy, czyli diagonale, tak? Prawy i lewy, przód, tył. I masz już kilka tych kombinacji już z samego jednego, powiedzmy, obrotu, nie? A tutaj oczywiście jeszcze dochodzą inne elementy. No, większość układów, na dobrą sprawę, oprócz tego, że idziesz sobie w płaszczyźnie poziomej, czyli idąc po linii prosto, na skosy, do tyłu i tak dalej, na boki, możesz sobie modyfikować w dowolnym momencie. To zazwyczaj przychodzi na trochę późniejszym etapie edukacji i tutaj po każdym na dobrą sprawie całej ósemce, czyli całym pełnym basicu, możesz sobie zmodyfikować i przejść do innej na przykład kombinacji. Im dalej w las, im dalej świadomości, więcej w tańcu, tym oczywiście możesz sobie to jeszcze bardziej skracać, jeszcze bardziej modyfikować i możesz sobie zaczynać zmieniać dane kombinacje po połowie basica, czyli po 1/4. No a widzisz, to już się trochę robi skomplikowane, ale da się. Oczywiście wymaga to dużej ilości pracy i przećwiczenia, żeby się też zsynchronizować z partnerem, partnerką, żeby było nam po prostu, krótko mówiąc, wygodnie, nie? I teraz tak, wiele osób porównuje to wszystko do puzli. I okej, w sensie samo porównanie nie jest w sumie złe. Ja bardzo lubię porównywać to do Scrabble, do gry w Scrabble. Zapewne się domyślasz, co to jest, czyli układasz sobie po literkach słowa. Czasami te słowa będą pasować, tak? Czyli te literki będą pasować do siebie, słowo się utworzy, a czasami totalnie nie. Czasami odejmiesz albo dodasz jakąś literkę na początku czy na końcu, albo w środku i wyjdzie ci zupełnie inne słowo. I tutaj w tańcu jest bardzo podobnie. Niekiedy to, co będziemy sobie tworzyć, tak, czyli ćwiczyć naszą kreatywność, sprawdzać, będzie nam się zgadzać albo w rękach, albo w nogach, a niekiedy właśnie będzie to coś, co nie będzie pasować, co będzie blokować ruch, albo będzie niewygodny. Tak? Także w ten sposób się w ogóle nie stresuj. To jest normalne. I tej kreatywności uczymy się oczywiście wraz z doświadczeniem i doświadczaniem. <laughs> Czyli nie tylko to, co pokazuje Tobie instruktor na zajęciach tanecznych, ale również sama możesz też to sobie przerobić w parze, bądź w tańcu solo sobie przerobić. Zachęcam, naprawdę.
Warto oczywiście pamiętać te wszystkie nazwy, no bo co jak co, ale pojęcie hammerlocka, jak wygląda, czy w cudzysłowie, jakby w polskiej wersji Kozakiewicza, czyli ruchu, tak, rąk, jak do niego wejść, wyjść i tak dalej, czy culo, czyli ruch najczęściej okrągły, tak, kolisty pupeczki, najczęściej u partnerki. No są to elementy, które są powiedzmy przyjęte ogólnie, czy front step, czy back step, side step, tak, czy cross, czyli ruch bardziej w nogach, tak, czy kwadrat, czyli basic ten dominikański i wiele, wiele innych elementów będzie sprawiać, że wystarczy podać hasło i z tego tworzyć dalej, nakładać na to jeszcze inne jakości ruchu, inne tempo i przez to taniec po prostu będzie, krótko mówiąc, ciekawszy, nie? Najpierw uczymy się rozumieć, czyli to, co nasza głowa musi zrozumieć, co ja muszę zrobić, żeby wyszedł dany efekt. Następnie najczęściej, tak też my robimy, zaczynamy od tego, żeby rozumiały nasze stopy, w którym kierunku idę, ile kroków muszę zrobić, czy zmieniam płaszczyznę, czy nie. Następnie nadajemy sobie ręce, żeby móc też prowadzić płynnie partnerkę i móc też podążać tak jak trzeba. No i na końcu oczywiście jest ten body movement, czyli to wszystko, te wszystkie piękne elementy, przepływy, praca ciałem i tak dalej, i tak dalej. Także zwróć uwagę, że z kreatywnością jest dużo do zrobienia. Najpierw potrzebujesz tej bazy, fundamentu, tak jak w domu, tak jak drzewo posiada korzenie, żeby rozrosnąć się do góry, czyli coś mocnego, stałego, a później z czasem sobie nakładasz na to jakość, tak? Czy albo tą ciekawość, powiedzmy, tańca, tak? Czyli tą kreatywność, jakość, o, można tak to nazwać. Także nie przejmuj się tym w ogóle. Nie wiem, czy wiesz i czy masz sposoby na zapamiętywanie na przykład takich figurek. Tutaj wiele osób będzie właśnie kierować się na przykład tym nazewnictwem, inni sobie zapisują to na kartkach. Mam wiele kursantów, którzy na przykład bierze i sobie zapisuje na skojarzenia te figurki, to oczywiście też będzie super sprawa. I wiele osób na pewno, u wielu osób to na pewno działa. Ja na początku, przyznam Ci szczerze, też tak robiłam. Czyli też zapisywałam sobie w zeszycie jakieś elementy, kiedy podnoszę rękę, kiedy się obracam, kiedy krosuję stopę do przodu, do tyłu i tak dalej. I sobie rozpisywałam, co robi partner, co robi partnerka, jak powinnam zareagować, czyli kiedy mam bardziej mieć aktywne, znaczy aktywne ciało, cały czas muszę mieć, ale kiedy mam mieć na przykład luźniejsze, mogę rozluźnić ciało, kiedy powinnam mieć bardziej spięte, co na to wpływa i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam Cię. Serio. Raz, że często się mówi, pewnie nie bez powodu, że jak zapisujesz sobie jakieś elementy, to głowa pamięta.
U niektórych to będzie działać, bo też to przy okazji będzie tak jak na sprawdzianie, wiesz, będziesz po prostu pamiętać, a u innych osób może mniej, ale to zawsze możesz znaleźć sobie inny sposób. Tak czy inaczej, warto pamiętać figurki. Nie powiem Ci, że nie, bo naprawdę warto. Wtedy wiesz, na czym możesz bazować. Ja proponuję Tobie, żeby bazować na tych najbardziej podstawowych figurkach i z nich dopiero zaczynać tworzyć coś swojego, nie? Co jak co, ale każdy styl ma jakiś swój fundament, który jest niepowtarzalny. Jeśli łamiesz ten fundament, no to tak jakbyś trochę bardziej tańczył, tańczyła jakąś improwizację, jakiś freestyle i tak dalej. I wtedy nie jest to tak dokładnie mówiąc, kolokwialnie, ten konkretny styl. Także pamiętaj sobie te figurki podstawowe. Staraj się zapamiętać sobie rozwiązania, co ja muszę zrobić, czy mam krok tap, czy mam basic cały, czy mam, nie wiem, zmianę kierunku w połowie, czy po całym basicu i tak dalej. A później nakładaj na to sobie inne elementy, czyli czy w tym momencie byłbym w stanie pójść do przodu, albo czy zrobić HU, albo czy otworzyć klatkę, czy zakręcić głową. Jak muszę to zrobić? Czyli na przykład ruch kołowy będę potrzebowała mieć też preparację, tak? Wcześniej. No i te preparacje oczywiście to jest kolejny temat, który za jakiś czas też podejmę. Preparacja jest wszędzie, za każdym razem. Nawet niezależnie, czy wchodzę do basica, czy wychodzę do basica i przechodzę do innego ruchu, preparacja jest zawsze. <laughs> To już będziesz wiedzieć, zanim w ogóle przeczytasz, usłyszysz, pokażę Ci mniej więcej, jak działa preparacja. Spróbuję w każdym bądź razie Ci o tym opowiedzieć, tak żeby Twoja głowa mogła zrozumieć. Oczywiście na zajęciach, jak przyjdziesz do mnie, czy do innego instruktora, u którego będziesz się uczyć, na pewno z pewnością pokażę Tobie, jak to zrobić, nie? Mam nadzieję, że to nagranie chociaż odrobinkę było dla Ciebie wartościowe. Oczywiście w zależności od tego, na jakim levelu jesteś, albo o tym już wiesz, albo nie wiesz. Czasami może zapominasz o tym w ferworze tych wszystkich figurek, bo są po prostu na danym etapie dla Ciebie ważniejsze, żeby czuć się bardziej komfortowo. I teraz właśnie, zwróć uwagę, na początku, tak jak wspomniałam, jeśli nie masz figurki, no to na dobrą sprawę nie wiesz, co zrobić. Musisz zobaczyć ileś tam tych kombinacji, naście, dziesiąt, set, może nawet. Wszystkich już od razu Ci mówię na starcie, że raczej nie zapamiętasz, chyba że będziesz to wałkować po zajęciach skrupulatnie, codziennie, systematycznie i tak dalej. To wtedy jest szansa, że może się uda zapamiętać jakąś tam większą część. Ale docelowo, jeśli idziesz sobie tylko i wyłącznie na jakość figurek, to jesteś sfokusowany troszkę na innym elemencie niż sam taniec, bo taniec to nie jest figura, to są bardziej, wiesz, przepływy, to jest zrozumienie się w tańcu, troska o drugą osobę, tak? Wyczucie oddechu wspólnego. Wiesz, to może brzmi dla Ciebie teraz dziwnie, bo jakby nie stoisz z partnerką, partnerem, tak? Ale docelowo to, żeby oddychać na przykład w tym samym momencie, w taki sam spokojny sposób, tak samo oddawać sobie ramę, czyli na przykład delikatnie, żeby te impulsy były czytelne, tak? To jest <laughs> sporo pracy, ale warto, naprawdę warto, polecam. No, także tegoż. <laughs> Zapraszam Ciebie serdecznie do Salsa Libre, do mnie na Fejsika, na Insta i tak dalej, YouTube'a, za jakiś czas może bardziej też TikToka. Zachęcam Cię też do przeczytania moich postów. Wiele z nich jest jeszcze bardziej rozbudowanych albo bardziej właśnie skondensowanych, czyli jak będziesz potrzebowała większej albo bardziej skondensowanej ilości informacji, to bez problemu je znajdziesz tutaj zawsze. I za friko, nie? Bo zawsze możesz do nich wrócić. Zawsze możesz udostępnić ten czy inne moje posty, nagrania komuś. Jestem przekonana, że ta wiedza jest bardzo ważna i może Tobie bardzo pomóc w samej edukacji, więc tym bardziej chętnie się ją dzielę z Tobą i z innymi osobami. No i życzę wspaniałego dnia. Ja chyba zaraz wskakuję tutaj <laughs> do wody, żeby się trochę ochłodzić, bo przyznam szczerze, że pogoda jest nieziemska, więc tym bardziej. No i buziaki. Buziaczki. Do zatańczenia.